I jeszcze Manzur i wystartują. I jest. Ruszyły. Wszystko razem, blisko siebie. Walka o prowadzenie. Wigo jest na czele. Tam parę koni walczy o prowadzenie. Na ostatniej pozycji tylko zdecydowanie Manzur. I na czele galopuje Persymona. Persymona na drugiej pozycji, trzeciej, tam blisko jest Eranos. Mantiki przesunął się na drugą pozycję, na trzeciej galopuje Palabra, następnie Eranos, za nim Jallah, Wigo na ostatniej pozycji galopuje Manzur, a na dwóch przed Ertalsa i Emmarama. Prowadzi nadal Persymona przed Palabrą, Eranosem, Jallah, dalej Wigo, 1000 metrów do celownika. Na czele jest Persymona, na drugiej pozycji galopuje Palabra. Persymona, Palabra, Janów jest w tej chwili na czele. Na trzeciej, czwartej, piątej pozycji razem Jallah, Embellon i Eranos. Dalej tam poprawił Manzur. Następnie, a na końcu w tej chwili jest Mantiki, Ertalsa i Emmarama. Przed wyjściem na prostą prowadzi Persymona przed Palabrą. Wyjście na prostą, po zewnętrznej Embellon. Palabra w tej chwili obejmuje prowadzenie. Palabra, Persymona i Jallah. Palabra, Persymona, finiszuje Manzur i polem rozpoczyna bardzo długi, dobry finisz Wigo. Na czele jest w tej chwili nadal Persymona. Przy bandzie tam się przeciska Jallah. Manzur również dobrze finiszuje, ale najlepiej po zewnętrznej, blisko publiczności Wigo. Jallah, Wigo, Wigo, Jallah, Wigo, Jallah, Wigo, Jallah i celownik Wigo, Jallah, następnie Persymona, Manzur, Ertalsa, Marama, Embellon, Palabra, dalej Eranos i na końcu Mantiki.